Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh man, oh man, why you treat me so mean? You're the meanest old man that I ever seen. Guess if you say so, I have to pack my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more.
Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie. Troszeczkę mi zeszło, jak słyszycie głos mam jeszcze lekko zachrypnięty, ale już jestem w stanie nagrać jakiś filmik. Czasami jest tak, że czasu nie ma, a i zdrowie nie, nie pozwala nagrywać czegoś sensownego, dlatego tyle czekaliście na ten filmik o kiryskach spiżowych. Więc jesteśmy tutaj dzisiaj i opowiemy sobie o kirysku spiżowym, czyli corydoras aenus. To, co widzicie, to nie są kiryski spiżowe, to są przepiękne te, to są tak zwane gold lasery. O nich poopowiadam wam w kolejnych odcinkach, bo mam trzy grupy gold laserów. Mogłoby się wydawać, że gold laser to gold laser, ale nie jest tak. Nawet dzikusy wyłowione w innych miejscach różnią się kolorem paska. Te paski potrafią się mienić od tutaj, tak jak widzicie, typowo złoty, przepiękny. I to jest typowo złoty gold laser, można powiedzieć. Ale są orange laser, które są pomarańczowe, są różowe. Mało tego, o czym pewnie niewiele osób wie i niewiele widziało, mamy również kiryski z niebieskim paskiem. Tak, i to nie są kiryski farbowane. W naturze też możecie spotkać je dzikie, te z niebieskim paskiem. Natomiast tak naprawdę one rodzą się w tych grupach dzikusów w gold laser. No ale to wam opowiem w kolejnych odcinkach. Przypłynęła tutaj grubaska, piękna wariatka, samiczka spiżowa. Jest tutaj w wiadomym celu, żeby sprowokować te grupy do, no do tarła, bo chciałbym mieć młode po tych pięknych złotych i ciągle czekam, czekam i nic się nie dzieje. Nawet powiem wam szczerze, nie widzę tutaj za bardzo nabitych samic, a wszystko mają ku temu, żeby, żeby tak się stało. Zobaczcie też, jakie te oczy, te pięk-, one mają takie piękne oczy, białe, jasne takie obwódki. Niebieskawe też się te oczy mienią na niebieskawo, bardzo ładne. No ale wracamy do naszych kirysków spiżowych. Wydawać by się mogło, że kirysek spiżowy to taki kirysek spiżowy i nic ciekawego o nim nie można powiedzieć.
Ale można oczywiście <laughs> za każdym razem, jak to jest taki pospolity kirysek, a jednak różni się znacznie od wszystkich innych. Różni się przede wszystkim tym, gdzie został odkryty i gdzie tak naprawdę uznaje się za miejsce jego występowania to główne, z których stamtąd się wywodzi. I tu zaskoczę was, wywodzi się z wyspy. Tak, ten kirysek został odnaleziony, zbadany i odłowiony na wyspie. Ta wyspa to jest wyspa Trinidad. Jak sobie znajdziecie w Google, tam są dwie wyspy, Trinidad i Tobago. I to jest takie wyspiarskie państwo Ameryki Południowej w archipelagu Małych Antyli. Yy, tak jak mówię, wyspa Trinidad i Tobago. Na tej wyspie, w rzekach, które tam sobie pływają, ten kirysek żyje. I tam datuje się jego, jego odkrycie, jego takie no, korzenia po prostu. I odkrył go Gill w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku właśnie na tej wyspie. To jest jego lokalizacja pierwotna. Tylko że zobaczyć może, jak sobie poszukacie jakichś informacji o tych kiryskach, to podadzą wam, że ten kirysek występuje tak w Argentynie, w Boliwii, w Brazylii, w Kolumbii, w Surinamu. Widziałem dzikie kiryski spiżowe z Surinamu, w Peru, w Paragwaju, w Wenezueli. Tak naprawdę wszędzie, bardzo szeroki zakres. Tylko że naukowcy i autorytety świata kirysków nie do końca się z tym zgadzają, ponieważ twierdzimy, że to jest więcej niż jeden gatunek. To nie jest tak naprawdę aenus ten, który żył na tych wyspach, tylko to są odmiany różne. Są pewne różnice między tymi kiryskami, nie jest to jeszcze zbadane do końca, natomiast te aenusy, które w tym momencie są do kupienia, te, które tu ja mam tą samiczkę, te, które wy macie, nie mają nic wspólnego z rybami dzikimi z tej wyspy, bo tak naprawdę od tylu lat kirysek spiżowy jest mnożony, bo nie ma żadnego problemu z rozmnażaniem, o czym pewnie sami wiecie, że co chwilę macie upaprane szyby od ikry. Te kiryski po prostu mnożą się. Mało tego, aenusy mają skłonność do hybrydyzacji, czyli mieszają się międzygatunkowo. Jak macie inne kiryski, czy to czarne, czy tak jak tutaj widzicie gold lasery, nie ma żadnego problemu, żeby one się pomieszały. I one się mieszają ze wszystkimi kiryskami, więc tak naprawdę w handlu na ten moment spotkać takiego czystego aenusa z dzikusa jest bardzo ciężko. A mi też szczerze na tym nie zależy. Kirysek spiżowy jest ładny taki, jaki jest i, i tyle. Podaje się, że występują te dzikie, dzikie jeszcze w, w, w Rio de la Plata, na granicy Urugwaju i Argentyny. Tam możemy jeszcze spotkać takie dzikie aenusy. No i tak to wygląda. Najbardziej zaskakujące jest to, że po prostu kiryski, które żyją na wyspie w rzekach, to mnie też zaskoczyło.
Yy, I to jest ciekawe u tych ryb. W przeciwieństwie do kiryska pstrego, kirysek spiżowy lubi ciepłą wodę. Znaczy ciepłą. No, musimy tutaj sobie wyjaśnić, czym jest ciepła woda. Dla mnie ciepła woda to już jest dwadzieścia pięć stopni. Więc y, kirysek spiżowy to lubi. Najlepiej i najbardziej komfortowo czuje się w takiej temperaturze dwadzieścia cztery stopnie. Y, kirysek pstry, tak jak rozmawialiśmy, on woli znacznie chłodniejszą wodę. Ja teraz trzymam wszystkie kiryski na wodzie dwadzieścia dwa dwadzieścia jeden stopni, bo jest zima, a ja ogrzewam cały mój fish room podłogowo. No więc u mnie jest dwadzieścia dwa stopnie i te kiryski czują się komfortowo. Akurat aenusy, no, nie są jakoś bardzo zamulone. Na przykład u sterbi obserwuję to, że czują się źle na takiej chłodniejszej wodzie dwadzieścia dwa stopnie. Naprawdę czują się źle. Wolą, już czekają na lato, kiedy temperatura skoczy. No i u mnie przykładowo jest tak, że jest zima teraz, to ta temperatura, obniżam całą temperaturę do dwudziestu dwóch stopni. Tak jak wiecie, jest ogrzewanie podłogowe ustawione, że nocą temperatura jeszcze trochę spada, a w dzień staram się zasymulować taką porę y, ciepłą. Nie, jest, byłby problem, gdybym miał normalną grzałkę, tak jak wy macie grzałkę w akwarium, y, bo ciężko, ale pewnie jakoś się da to zrobić komputerowo, żeby temperatura w ciągu dnia się zmieniała. Gdyby każdy tak sobie ustawił akwarium, czy to skalary, czy to paletki, czy to mieczyki, gupiki, cokolwiek tam macie, wszystkie te ryby w naturze mają różnicę temperatur między nocą a dniem. Więc y, ja staram się tak zasymulować to wszystko, żeby ryba miała najbardziej zbliżone warunki do tego, jak żyje w naturze. Bo jak też wcześniej mówiliśmy w filmach, od tego zależy, jak długo rybka wam pociągnie. Więc, moi drodzy, uznajmy, że tutaj od dwudziestu jeden do dwudziestu siedmiu stopni komfortowa temperatura dwadzieścia cztery stopnie. Co do kirysków aenusów, występuje ich bardzo dużo różnych odmian mieszanek i niestety tutaj e, dotknęła je również e, no, selektywne takie szczepy, długie płetwy. Ja osobiście jestem przeciwnikiem u ryb y, tworzenia takich długopłetwych, bo to jest poniekąd kalectwo. W naturze taka ryba by nie przeżyła. I są również niestety sztucznie barwione y, kiryski, a także są aenusy zrobione z taką krótką mordką. Wyglądają jak upośledzone, takie małe, krzywe. O, strasznie to wygląda. Akwarium, jakie potrzebuje ten kirysek, może być ciutkę większe niż mówiliśmy wcześniej. To znaczy, tak jak wcześniej, najważniejsza jest powierzchnia dna, a nie litraż. Nie patrzcie na litry, tylko na powierzchnię dna, gdzie ten kirysek będzie miał ile miejsca do popływania sobie i przeczesania dna. To jest dla niego ważne. Tak jak wcześniej mówiliśmy, sześćdziesiąt centymetrów, tutaj teoretycznie też mogłoby zostać sześćdziesiąt centymetrów, gdyby były same kiryski, plus ewentualnie jakaś rybka, ale zdecydowanie lepiej będą się czuły w większym akwarium, czyli osiemdziesiąt metrów, no tak osiemdziesiąt centymetrów To już takie sto dwanaście litrów, jak macie osiemdziesiąt centymetrów, ono ma w długości. To by było jak najbardziej ok, bo kirysek rośnie duży. Kirysek spiżowy rośnie siedem i pół centymetrów, nawet do ośmiu centymetrów słyszałem, że takie samice były. Więc naprawdę no jest to duży kirysek. I, i, i w związku z tym lepiej by było dać mu trochę więcej miejsca do popływania. I co do akwarium, to wiadomo, piasek na dnie musi być. Możecie tam mieć jakiś gdzieś tam kamyk, jakiś coś, ale dajcie tym kiryskom kawałek chociaż piasku, a na pewno wam się odwdzięczą zdrowiem i, i długim życiem w waszym baniaczku. Co do parametrów wody, bo chyba jeszcze nie mówiłem, no to tutaj nie ma żadnych problemów, możecie lać spokojnie kranówkę, o ile nie jest jakaś wyjątkowo twarda. Te kiryski akceptują szeroki zakres P H takiego typowego naszego kranowego, bo to mówią, że nawet do ośmiu, do ośmiu P H. Od sześciu do ośmiu. Nie lubią zbyt bardzo takiej bardzo miękkiej wody o niskim P H, tak średnio powiem wam szczerze. Najlepiej tak na siedem, siedem i pół. Taka kranówka jak macie taką, to jest jak najbardziej ok. Co do twardości, no to tak jak mówiłem, no średnio twarda woda też będzie ok, żeby nie była jakaś wybitnie twarda i te kiryski sobie poradzą. Co do rozmnażania, bo chyba jeszcze nie mówiłem. Żeby je rozmnożyć, to praktycznie nie potrzebujecie tutaj żadnych niesamowitych zabiegów. Jeżeli samiczka jest tak jak ta moja tutaj jest grubiutka, jest nabita ikrą, wtedy podmieniacie trzydzieści procent wody chłodniejsza o trzy cztery stopnie od tego, co macie w akwarium i one pójdą. Będą wam sypały ikrą na szybach bez żadnego problemu. Więc tutaj, jeżeli chcecie je rozmnożyć, to nie ma problemu. Jak wychować narybek, jak później zachować się z ikrą, no to zrobię osobny film, no bo to już nie będę w każdym filmie mówił o danym gatunku, gdzie i jak, jak po prostu, jak je rozmnażać. I to tyle na dziś, moi drodzy. Więcej już nic nie będę gadał. Puszczę wam po prostu materiał z tej pięknej, bajkowej wyspy. Co prawda dla niektórych akwarystów ten materiał nie będzie jakiś fajny i przyjemny, bo to jest z łowienia ryb tak naprawdę. Ale wygląda to bajkowo i chciałem wam pokazać, jak tam po prostu wygląda fantastycznie. Kirysków tam nie będzie, będą inne rybki, plus będzie cały krajobraz i, i, i tyle. Jeżeli... Aha, no nie zapomnijcie zostawić suba, bo zauważyłem, że bardzo dużo ludzi ogląda, a nie zostawia suba, a dzięki temu kanał będzie się rozwijał i będziecie dostawali aktualizacje o nowych filmikach. Także z góry wam dziękuję za wszystkie suby. Ja już dalej nic nie będę gadał, więc z wami się pożegnam. Możecie filmik wyłączyć w każdym momencie, jak wam się znudzi, bo ten materiał, no nie musicie go po prostu już oglądać dalej do końca. Wszystko, co chciałem, to już powiedziałem. Dzięki, pozdrawiam, do następnego, hej!
Oddech weź, już najgorsze jest za tobą, w końcu gdzieś będzie lepiej, daję słowo, nie bój się.
Uwierz w siebie, masz już wszystko, poczuj więc, że przed tobą cała przyszłość, przecież wiesz, że cisza i wiatr, słońce i radość, deszcz na twych skroniach, cóż więcej mógłbyś chcieć? Gdy czas kończy się, nic się nie stało, nic się nie stało, kolejny idzie dzień. O, kolejny dzień. Biegnij tam, zostaw wszystkie dawne troski, życie trwa. Sam już zresztą mówisz o tym cały świat. Już nie musisz o nic prosić, to twój czas. Najważniejsza jest ta miłość, którą masz, że cisza i wiatr, słońce i radość, deszcz na twych skroniach, cóż więcej mógłbyś chcieć? Gdy czas kończy się, nic się nie stało, nic się nie stało, kolejny idzie dzień. Gdy czasem brak ci tchu, pewności jakby mniej. Nie zatrzymuj się, masz jedno życie, więc cisza i wiatr, słońce i radość, deszcz na twych skroniach, cóż więcej mógłbyś chcieć? Gdy czas kończy się, nic się nie stało, nic się nie stało, kolejny idzie dzień. O, kolejny dzień, kolejny idzie dzień.